Ja nie wiem, czy tylko ja tak mam, czy to jest y, ogólnie taki ogólny problem, że zawsze jak się zaczyna drugi semestr i robi się wiosenna pogoda, moje motywacje do nauki są zerowe. Naprawdę, już mi się po prostu nie chce mi się uczyć, już mi aż tak nie zależy, czemu tak się dzieje. I mnie to irytuje, ponieważ wiem, jak pierwszy semestr cisnę i się uczę, a przychodzi taki drugi i dosłownie mam trochę to wszystko gdzieś. I ja naprawdę nie wiem, od czego to zależy. Z jednej strony to jest dobre, bo mam większy luz, taki w głowie, ale z drugiej strony no nie jestem w stanie po prostu zmusić się, żeby usiąść. Jak już usiądę, to mam takie, ale czy ja muszę? Czy ja w ogóle potrzebuję? No mam takie, nie, mogę coś innego porobić. O tym mówię, bo chcę się zapytać, czy tylko ja mam ten problem, czy to jest yy, może zmęczenie już szkołą. No to już jest marzec, to już bateria się <laughs> wyładowała po wakacjach. A może wiosna? A mówię o tym, ponieważ jutro mam sprawdzian z geometrii analitycznej i strasznie mi się nie chce uczyć. Tak.
A więc tak, dzisiaj ym, wyjątkowo rano sobie przeglądałam Pinteresta, Vogue'a i tak dalej. Zazwyczaj rano tego nie robię, bo nie mam czasu przed szkołą. Ale wczoraj, mm, nie wiem czemu, o co chodziło, ale poszłam spać w pół do dziesiątej. Jakby nie chciało mi się ani uczyć, ani mi się czytać nie chciało, ani mi się oglądać nie chciało. Więc stwierdziłam, że pójdę spać w pół do dziesiątej i po prostu sobie wstanę szybciej rano i coś porobię. Moim celem jest, żeby zawsze spać osiem godzin. Bo ja tyle potrzebuję. Ktoś może lubić siedem, sześć, się dobrze potem czuje. Ja się nie czuję. Jak śpię mniej, się czuję źle. Okej, a więc teraz przyszedł czas na lekki update, bo się nie odzywałam jakiś czas, dłuższy. A więc tak, jeśli chodzi o matematykę. Myślałam, że byłam lepiej przygotowana. <laughs> Zostawiam to bez komentarza. Pisałam to godzinę czterdzieści bez żadnej przerwy. To jest za dużo. Moja głowa paruje. I teraz tak. Jest yy, prawie szósta. Z, no, prawie szósta i o osiemnastej właśnie zaczynam yy, angielski. Mam go godzinę pięćdziesiąt do dziewiętnastej pięćdziesiąt. I później mam dziesięć minut, ponieważ od dwudziestej do dwudziestej pierwszej mam tańce, więc tak, po powrocie do szkoły chwilę odpoczęłam. I tak, no wtorki to są zawsze zabiegane dni. Muszę zmienić kolczyki, bo na tańcach mi przeszkadzają takie długie. A więc tak, odezwę się do Was już jutro. Tak mi się wydaje.
No tak.
Okej, jest środa, piątego marca. W ogóle nie wiem, czemu dopiero dzisiaj to zauważyłam, że rano już jest takie jaśniutko. Nawet widać, jak słońce razi, a jest siódma. Więc cudownie. I tak. I rano sobie trochę poćwiczyłam, zjadłam śniadanie. I mam takie dni, na co dzień nie piję kawy. A tym bardziej w tygodniu, najczęściej na weekend i, i piję kawę dla przyjemności, bo ja nie czuję jakby różnicy po wypiciu kawy. No chyba, że piję o piętnastej, to później mogę spać, więc nie wiem, od czego to zależy. Ale są takie dni, po prostu mam taką ochotę na picie tej kawy, dla tego smaku i to jest takie najprzyjemniejsza część poranka. A więc tak, dzisiaj w sumie nie ma nic w planach. <clears throat> Lekcja też, w sensie nie mam żadnego sprawdzianu. I tak, miłego dnia wszystkim, którzy to oglądają. Proszę nie zwracać uwagi na moje włosy, które ym, nie włosują. Już. Aktualnie. Ale okej. Teraz przyszedł czas na skincare i krótkie pogaduszki. Jeszcze nie wiem, o czym będę mówić, zrobimy freestyle. Od razu mówię, że nie znam się. Już to chyba kiedyś mówiłam. I moje kosmetyki to jest mieszanka wszystkiego. Niektóre mam z jakichś starych współprac. Jedne kupiłam, drugie dostałam. No, mieszanka wszystkiego, po prostu. Zacznijmy od tego, bo nie wiem, czy kiedykolwiek się przedstawiałam tutaj. A więc tak, zrobimy takie ale przesłuchanie. Więc y, nazywam się Milena, y, mam siedemnaście lat, w październiku osiemnaście i chodzę do trzeciej klasy liceum ogólnokształcącego na profil Cybermil.
Kiedyś trenowałam gimnastykę do trzynastego roku życia bodajże, czternastego, czternastego roku życia. Eee, a aktualnie w moim mieście chodzę na tańce, na jazz oraz na modern. No i jest to takie moje hobby, odskocznia od szkoły, żeby się nie nakręcać, bo się, ja jestem osobą, która się stresuje wszystkim, bardzo przejmuje. Strasznie. Interesuję się modą. Prowadzę swoje konto na Instagramie. Uwielbiam po prostu oglądać stylizacje i przeglądać Pinteresta, romantyzować życie. Wiem, że to brzmi może taka typowo instagramowo, bo teraz wszyscy tak robią i tak dalej. I moim zdaniem to jest super, ponieważ to nie jest tak, że ja to robię powiedzmy tylko pod y, nagranie, żeby zrobić zdjęcie i koniec. Tylko y, staram sobie takie momenty dodawać codziennie, każdego dnia, ponieważ mam wrażenie, że wtedy jest jakoś tak przyjemniej. Na przykład rano tak ja sobie wstanę zrobić kawę, przeglądam Pinteresta. To jest moja motywacja, żeby wstać z łóżka. I wydaje mi się, że to dzięki takim momentom jest się szczęśliwym i tak. Tak naprawdę to nie wiem, co mam tu za dużo mówić. Mam nadzieję, że ten yy, vlog nie będzie zbyt chaotyczny. Zobaczymy. Yy, musiałabym zrobić, mi się wydaje, na jakieś Q and A może na Instagramie, bo nigdy nie robiłam i <laughs> nawet nie wiem, co mam mówić, bo nie wiem, kto, co jest czym zainteresowany. To powiem tak, o moim najbardziej aktualnym problemie, jak się zawsze zaczyna nowa pora roku. I przeglądam Instagrama. Najczęściej to są jakieś yy, influencerki, dziewczyny z, ze Stanów, jak robią te ładne, takie estetyczne zdjęcia, takie Pinterest girl i tak dalej. To ciuchy i akcesoria. I tak naprawdę u nas jeszcze nie ma takiej wiosny, wiosny ładnej pogody. Ale się naoglądam, że teraz modny jest taki pastelowy żółty i jak ładnie y, wygląda połączenie białego z pastelowym różowym, y, zamszowe, brązowe buty, no baleriny, y, o kitten heels i tak dalej. A to bym chciała jakiś y, takie teraz z jakby paskiem, to nie jest szalik, no, no taki jakby szalik. Bluzki takie satynowe, niesatynowe. Mój budżet mi na to nie pozwala. Do pracy będę szła dopiero od maja. Więc na razie nie mam funduszy na takie rzeczy. Chyba mam wrażenie problem wielu osób. Jak się no, ogląda na social mediach te rzeczy i by się chciało kupić i to jest takie... Później jak to przemyślisz, no to w sumie tak, czy ja to potrzebuję? Chcę, ale czy potrzebuję?
Tak, to jest mój problem. Nie wiem, co bym jeszcze chciała powiedzieć. A, i kolejny przykład tego, że social media wpływają strasznie na nas, bo wszędzie widziałam na YouTubie, no no wszędzie, że, na, że to pomaga, że to jest super i tak dalej. I miałam takie, hmm, a i na Pinterestie się naglądałam, hmm, spróbuję. Więc tak jestem kolejną osobą, która robi journaling. Wieczorami sobie piszę, mam jakieś tam pytania i ogólnie przelewam myśli na papier i takie tam. Robię to od niedawna i się do tego przekonuję, bo mnie zawsze ręka boli i mi się już nie chce pisać wszystkich moich myśli, bo normalnie mi ręka odpada. Ale zobaczymy. Zobaczymy, jak długo mi się uda to robić. Czy to będzie coś dla mnie, czy nie. No bo nie wszystko jest dla każdego. Więc ja skończyłam właśnie swój ki-, to ja skończyłam właśnie swój skincare. Będę już tylko chillować. A więc tak, teraz przyszedł czas na make-up, moją rutynę szybką do szkoły. Zawsze jak wiem, że jest czwartek, czyli w moim przypadku dzień mundurowy, ponieważ yy, jestem w klasie cybermil, czyli rozszerzam informatykę, matematykę, angielski, plus mam edukację wojskową. Proszę nie pytać, jak do tego doszło. Więc zawsze przed czwartkiem po prostu nie myję włosów, bo i tak muszę mieć je związane, ulizane jakoś. Um, I druga sprawa, że przynajmniej mam taki jakby pretekst, nie muszę myć włosów, sobie je przetrzymałam trzy dni bez mycia. Uważam, że to jest dobre, bo wszyscy mówią, że nie wolno myć codziennie i tak dalej. No, teraz daję korektor. Jakiś taki.
I tak. Lubię pod makijaż dawać krem S P F pięćdziesiąt. Ja mam wrażenie, że jakoś ten korektor i wszystko się tak lepiej trzyma. I też taki fun fact. Zawsze używałam zalotkę, to była mój must have. I nie wiem, o co chodzi, ale zauważyłam, że te rzęsy są jakby dłuższe i lepiej stoją, jak nie użyję tej zalotki. Jakby moje rzęsy działają na odwrót. One wyglądają lepiej bez zalotki niż z zalotką. Więc yy, tak, nie wiem, jak to się dzieje. Ja używam ten ze Sky High. Oj. Rzęsy to jest zawsze najdłuższa część makijażu. Zawsze schodzi najdłużej. Później jeszcze się wszędzie odbija. I pod spodem, i na górze. Wszędzie. Teraz czas na róż. Mam go od czterech lat. I albo on go jest tak, powiedzmy, dużo. Nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Albo używam go mało. Nie wiem. Ale naprawdę mam go od czterech lat. Kupiłam go cztery lata temu. Więc dobra inwestycja. Ja zawsze lubię też dać trochę różu na czubek brody i tak w kącikach. Używam go, jakby to był korek-, e, jakby to był bronzer. Mm. Zazwyczaj daję też rozświetlacz, ale widzę, że w sumie moja twarz się dzisiaj trochę świeci w miarę. Więc y, przejdę do ust. Używam kredki z Charlotte. Już jest na wykończeniu, ale jeszcze jest, jeszcze jest. I ją robię obramówkę. I, mm, a resztę wypełniam pomadką. I ja używam koloru Pillow Talk.
A więc tak, to by było na tyle.
No tak. Oni wymyślają, czy pojazd koloru białego. Pięć pojazdów koloru białego.
O Jezu. Ja będę się śmiała, jeśli się tak skończy.
Okej, a więc wydaje mi się, że to już będzie koniec tego odcinka. Ja właśnie wróciłam z paznokci, siedzę, yy, montuję właśnie ten filmik, bo ja go sobie montuję po trochę i tylko dodaję nowe nagrania. I tak, mam nadzieję, że się podobało i widzimy się niedługo.